Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w Środę Popielcową. Czas upragniony, dzień zbawienia. Zaczyna się 40-dniowa pokuta. No i cóż dzisiaj mamy w słowie? Mamy pierwsze czytanie z Joela. O, słońce dzisiaj jest ostre, dlatego będę tak miał lekko oczy przymknięte, ale spoko, damy radę. Pierwsze czytanie mamy z Joela. Joel, samo jego imię, tego proroka, czyli Jahwe jest Bogiem. To znaczy to imię. I on tutaj nam pokazuje, kochani, w tym pierwszym czytaniu taką liturgię pokutną. I to ciekawe, bo tutaj pierwsze słowa, tak, Pana Boga, nawróćcie się do mnie przez post i płacz i lament. I później jest komentarz właśnie tego proroka. Kto wie, może Pan Bóg się zlituje, tak? I ciekawostka taka wielka, że ta liturgia pokutna, która się odbywa, no to każdy jest na nią wezwany. Wszyscy. I kapłani, i chłopy dorosłe, i kobiety, i starcy, i co ciekawe dzieci, które wtedy nie miały żadnego obowiązku uczestniczyć w żadnej liturgii do 13 roku życia. Tutaj jest, że nawet dzieci mają przyjść na tę liturgię pokutną. No i kolejna ciekawostka, że też na tę liturgię ma przyjść oblubieniec z oblubienicą. A właśnie ten oblubieniec z oblubienicą cieszyli się takimi prawami, że nawet w przypadku wojny nie można ich było zabierać z domu, tak? Chłopa w sensie. A tutaj się okazuje, że nawet ten oblubieniec z oblubienicą jest na tyle ważny dzień, na tyle ważna pokuta i na tyle to ważkie jest to wezwanie Pana Boga do postu, do tego płaczu, do lamentu, że nawet ten oblubieniec z oblubienicą muszą wyjść ze swej komnat. No i okej. Rozdzierajcie wasze serca. Przypominam, że tutaj serce rozumiane przez Semitów jako miejsce myślenia, podejmowania decyzji, miejsca spotkania z Bogiem, a nie jako miejsce, w którym są emocje jakieś, uczucia, emocyjki. To nie. To u Semitów to by były nerki. A tutaj chodzi o rozerwanie serca. O, przede wszystkim, żeby zrobić miejsce dla Pana Boga.
Rozerwać szaty w starożytnym Izraelu, no to oznaczało jakoś publicznie wyrazić jakąś gorycz, rozgoryczenie, jakiś ciężar, wyrazić jakąś traumę, tak? Jakąś wielką taką, jakiś wstrząs moralny jako odpowiedź na zobaczoną jakąś, dostrzeżoną jakąś nieprawość, jakąś sytuację. To tutaj ma ten gest rozerwania szat, no mógł nabrać takiej teatralności, tak? Mógł być tylko zewnętrzny. No to tutaj mamy to tłumaczenie, żeby ten gest rozerwania szat nie był tylko zewnętrzny, czyli ten post, modlitwa, ten lament nie tylko miał wyraz jakiś swój zewnętrzny, ale przede wszystkim, kochani, żeby ten post, płacz, lament, no pomógł mi w odmianie mojego serca, tak? To by o to tutaj chodziło. Nie tylko wyraz zewnętrzny, bo to łatwo jest okiem zauważyć jakieś takie oznaki postu, ale przede wszystkim moje wnętrze ma się zmienić. Mój sposób myślenia ma się zmienić. Na Boży. No i ta liturgia pokutna pokazana w ostatnim wersecie tego czytania nam się zmienia i jest taka, no bardzo, bardzo pozytywna, dająca wiele nadziei. A Pan zapłonął zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. I już tutaj mamy zapowiedź, że rzeczywiście, jeśli będziemy pragnęli, nawet wyrazimy tutaj tę naszą chęć, że chcemy się odmienić, chcemy odmienić to nasze serce, no to Pan Bóg już jest gotowy, żeby mi w tym pomóc. Żeby odmienić to moje myślenie, odmienić to moje serce, żeby to moje rozerwane serce z powodu grzechu, który mnie dotyka, którym ja mogę ranić innych, no, żeby doszło tutaj do tego uleczenia, tak? W drugim czytaniu mamy świętego Pawła. W dłuższym takim fragmencie i tłumaczeniu mamy jeden z dowodów na to, że w Kościele katolickim mamy sakrament spowiedzi. No bo tutaj Paweł mówi nam w tym czytaniu drugim, że spełniamy w imieniu Jezusa Chrystusa posłannictwo jakby Boga samego, tak? Czyli nam zlecił Bóg władzę jednania. Cóż innego niż ta władza jednania, jeśli to nie jest sakrament spowiedzi? No to właśnie o to chodzi, że to jest sakrament spowiedzi.
Bóg udzielił tej władzy jednania apostołom. No i w imieniu Chrystusa Paweł woła, w Biblii Tysiąclecia mamy tłumaczenie, pojednajcie się z Bogiem. A tam jest strona bierna tego czasownika, czyli dosłownie tłumacząc, dajcie się pojednać z Bogiem. Dajcie się pojednać z Bogiem. Czyli to nie jest tak, że to ja mam wyciągać swoje ręce do Pana Boga, tak jakbym mógł go sięgnąć. Ja zanoszę modlitwy do Pana Boga, tak jakby te modlitwy mogły sięgnąć Pana Boga. No nie, tak nie jest. Ja mogę jedynie wyrazić chęć nawrócenia się do Pana Boga, chęć pojednania z Nim, ale to sam Pan Bóg musi mnie ze sobą pojednać. Nie ma innej drogi. My z Panem Bogiem, kochani, nie jesteśmy na tym samym poziomie, jakby to powiedzieć, no nie jesteśmy dla siebie partnerami do rozmowy na równi. I dlatego to sam Pan Bóg musi się do mnie zniżyć, sam Pan Bóg musi tutaj zainterweniować, żeby mnie ze sobą pojednać. Dlatego tutaj ta strona bierna jest. Dajcie się pojednać z Bogiem. Bo to nie jest problem ze strony Pana Boga, żeby usłyszał moją modlitwę, żeby mnie dostrzegł, bo On mnie doskonale zna. On to wszystko wie. Tylko zawsze jest problem z mojej strony. Czy ja chcę zerwać z moim grzechem? Czy ja chcę się pojednać z Panem Bogiem? Bo z Jego strony nigdy nie ma problemu. Tylko jest problem z mojej strony. Czy ja tego chcę? No i trzecie czytanie. Jesteśmy z Jezusem na górze błogosławieństw. Tak, mamy pierwszą wielką mowę Jezusa w Ewangelii Mateusza. Kazanie na górze. No i jako nowy lud mamy nowe prawo. No i nowy sposób postępowania, tak? Czyli mamy te uczynki pobożne, uczynki miłosierne w postaci modlitwy, postu, jałmużny. Oczywiście tych uczynków jest więcej, ale mamy te trzy główne wymienione. I kto jest postacią centralną? Kto jest postacią centralną tych trzech uczynków miłosiernych? Oczywiście Ojciec Twój. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu. Ojciec Twój. I teraz, kochani, bardzo ładnie nam ten fragment układa naszą pobożność. Bo my, kochani, nie wykonujemy dzieł pobożnych. Bo ja tutaj Panu Bogu złożę ofiarę. Ja do Pana Boga ładnie się pomodlę. Ja złożę Panu Bogu ofiarę. Czy będę pościł dla Pana Boga, bo On tego zupełnie nie potrzebuje. On tego nie potrzebuje. Do niczego mu to nie jest potrzebne.
I kochani, jedynie te nasze uczynki pobożne możemy wykonywać tylko wtedy. I wtedy nie będzie żadnego powodu do chlubienia się tymi uczynkami miłosiernymi. Tylko w odpowiedzi na otrzymane już dobro od Boga Ojca. Czyli jeśli wykonuję jakąś, no nie wiem, poszczę, no to w odpowiedzi na to, że sam Chrystus już pościł, tak? Czyli ze względu na to, że Chrystus pościł i dzięki temu ja otrzymałem dobro za Jego pośrednictwem, bo wcześniej już przyjąłem, tak, dar Chrystusowy. I wtedy ja chcę być jak Chrystus, ja też chcę pościć. O, w ten sposób, to wtedy jest dobrze. Albo kiedy się modlę, to nie modlę się, bo ja chcę się pomodlić, ale modlę się w odpowiedzi na to, że już ktoś za mnie się modlił. Jezus za mnie się modlił. No i wtedy ja mówię sobie, aha, no to ja chcę jak Chrystus. Chcę być taki jak On. No to ja też się modlę. Też w odpowiedzi na to, co już uzyskałem. I tak samo jak składam jałmużnę. No to co? No to ja wcześniej już wiele takich darów darmowych od mojego Ojca, od Jezusa, od Ducha Świętego otrzymałem. No to ja też tak chcę. No i okej, wtedy mogę złożyć jałmużnę. Tak jak sam Pan Bóg. I wtedy to ma sens. Jeśli ja wszystkie te uczynki pobożne wykonuję jako odpowiedź na to, co już wcześniej otrzymałem. Wtedy, kochani, to ma wszystko sens. I nie ma tego niebezpieczeństwa, że ja będę się chlubił z moich uczynków, bo one naprawdę nic nie znaczą. A jeśli ja to robię w odpowiedzi na to, że ja chcę być jak tata, że ja chcę być jak Jezus, że chcę być jak Duch Święty, dobra, to wtedy to ma sens. No i okej. To rozpoczynamy nasze zmagania wielkopostne. Zrywanie z grzechem. Nie bać się, kochani. Pan Bóg umocni. Pan Bóg umocni, da swojej siły, dał nam swojego Syna, który od wewnątrz będzie nas umacniał. Trzeba go tylko spożywać. Trzeba go tylko słuchać. Wszystkiego wam Bożego. Papa.